Dlaczego ja od dziesięciu minut widzę karetkę pod naszymi oknami, a was jeszcze nie ma? Bo grzejemy. Grzejecie noworodka? Po co? Bo im niższa temperatura noworodka przy przyjęciu do szpitala, tym wyższe ryzyko powikłań. Nie wiem, co powiedzieć. No, jestem świeżo po kursie. Ale macie tam jakiś C PAP? C PAP? Nie, nie, on nie oddycha. Wentylujemy go workiem i maską. Co? A jaką ma saturację? No, tak dokładnie to nie wiemy. To pulsoksymetr nie, nie za bardzo zbiera z takiej małej ręki. A tak niedokładnie? Ile ma tętna? No tak ze sto, no, co trzydzieści sekund osłuchuje, tak jak w wytycznych. Czyli kardiomonitora też nie macie. Pięknie. I naprawdę myślicie, że w tej sytuacji grzanie poprawi mu rokowanie? No pewnie. Najważniejsze to aktualna wiedza. <laughs> Nie, najważniejszy jest zdrowy rozsądek.